Dzisiaj robimy coś z malinek. Tutaj już zebrałem w ogrodzie maliny. Teraz je delikatnie je opłukałem i teraz je rozdrobnię. Jak rozdrobnię, to do Was wrócimy. Widzowie, widelcem będzie łatwiej. Zaraz do Was wrócimy. Widzowie, tutaj zaraz będziemy kończyć. Co ja chciałem powiedzieć? Już zapomniałem. Teraz zaraz coś wymyślę. Do was wrócimy. Troszkę cukru. Z łyżeczki gdzieś. Zobaczę, czy wystarczy. I to tak. O nie, to musi się rozpuścić. Dobra. Teraz to pomieszam i zaraz do was wrócimy, jak mniej więcej to się rozpuści. Dobra, to już, widzowie, tak się ten cukier rozpuszcza trochę. No, to tak już. Ale w sumie, bo jeszcze się nie rozpuścił całkiem. No. No nie wiem. Dobra, to chwilę jeszcze mieszam trochę. I to postoi i wtedy się rozpuści na pewno. To już się całkiem rozpuściło. Teraz dodam trochę jogurtu. Dobra. No. Co jest? Dobra. Są dwie łyżeczki. To dodam jeszcze na razie jeszcze trzy i do was wrócę. Jest 5 łyżeczek, teraz to wymieszam.
W ogóle bardziej jest różowy. Znaczy taki czerwony, bo nie to widać, jakby to było czerwone, to jest różowe. Dosłownie to jest różowe. Jeszcze to dodam. Dwie łyżeczki. Albo półtora bardziej. No półtora łyżeczki. Wymieszam. Teraz spróbuję. Pyszne. Dodam jeszcze szczyptę cukru. To się musi znowu rozpuścić. Jak się rozpuści, to do was wrócę. Widzowie, naprawdę mi to wyszło. Teraz to wezmę, wstawię na 10 minut do lodówki. Wtedy jak to wyjmę, to wtedy do was wrócę. Albo na 5 minut bardziej. Dobra. 5 minut, więc z lodówki. Dobra. A teraz ocena na moim kanale.